Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Jak Unia Europejska rządzi światem? No czy ten tytuł nie brzmi absurdalnie, szczególnie w kontekście tego, co bardzo często słyszymy o Europie? No bo o Unii Europejskiej najczęściej słyszymy w kontekście jakiegoś kryzysu. Kryzys finansowy, kryzys zadłużenia, kryzys migracyjny, rządy prawa, czy teraz kryzys związany z architekturą bezpieczeństwa Starego Kontynentu, gdzie Unia ponownie wydaje się być raczej bezbronna. Jak więc Unia Europejska może rządzić światem? Dziś o mało spektakularnym, ale naprawdę dogłębnym i bardzo istotnym wpływie Starego Kontynentu na cały glob. Zapraszam na materiał. Na wstępie muszę zaznaczyć, że zaprezentowane w tym materiale spojrzenie na rywalizację między światowymi potęgami w żadnym wypadku nie wyczerpuje tematu. To tylko jedna z bardzo wielu perspektyw, ale właśnie po to jest ten kanał, abyśmy wspólnie mogli przyglądać się stosunkom międzynarodowym z wielu punktów widzenia, a ten, mam wrażenie, w debacie publicznej jest właściwie nieobecny. W tym tygodniu pojawił się doskonały pretekst, by podjąć ten temat. Media na całym świecie zaczęły się rozpisywać o tym, że Facebook i Instagram mogą zniknąć z Europy. Amerykański gigant sieciowy szybko wypuścił komunikat wyjaśniający sytuację, ale kluczowy fakt pozostaje niezmienny. Kolos mediów społecznościowych znajduje się w bardzo poważnym sporze z Unią Europejską. Regulacje dotyczące mediów społecznościowych i szerzej nowych technologii to zdecydowanie najważniejszy dla przyszłości wątek tego zagadnienia, ale nim zajmiemy się na końcu. Najpierw zbadajmy temat od podstaw. Czym właściwie jest władza, gdy mamy na myśli stosunki międzynarodowe? Jak zbadać, kto ma dziś największą władzę na świecie? I w tym momencie może się pojawić bardzo wiele sugestii, które nie tylko nie muszą się wykluczać, ale mogą się wzajemnie uzupełniać, bo świat jest złożony. Ale myślę, że nie będzie to specjalnie kontrowersyjne, jeśli przyjmiemy, że jedną z perspektyw, którą trzeba przyjąć, kiedy szukamy odpowiedzi na tak zadane pytania, będzie to, kto ustala zasady, kto ustala reguły, kto ustala normy prawne, które obowiązują nie tylko jego, czy obywateli danego państwa, czy organizacji, ale mają zastosowanie szersze. Inni również muszą działać wedle tychże reguł. A pod tym względem Unia Europejska jest prawdziwą globalną potęgą. Dlaczego? Wśród niekończących się i nierzadko boleśnie prawdziwych analiz traktujących o słabościach Europy, gdzieś często umyka fundamentalny dla Starego Kontynentu fakt. Unia Europejska to prawdziwie potężny organizm gospodarczy. czterysta pięćdziesiąt milionów osób żyjących w standardzie, o jakim niemal cała reszta planety może jedynie marzyć. Europa to duże zagęszczenie relatywnie bogatych konsumentów. By jeden wspólny europejski rynek mógł działać, Unia Europejska przyjmuje wspólne dla wszystkich członków regulacje i standardy. To zresztą bardzo często jest powód do kpin, na przykład z Parlamentu Europejskiego. Podawane są zupełnie absurdalne przykłady praw regulujących kształt banana czy klasyfikujące marchewki jako owoce i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wszyscy słyszeliśmy kilka podobnych przykładów.
Gdy jednak odłożymy kpiny i absurdy przepisów na bok, a przyjrzymy się bliżej znaczeniu tych regulacji, okaże się, że mają one nierzadko olbrzymi wpływ nie tylko na standardy obowiązujące w Europie, ale na globalne normy produkcji. Skala europejskiego rynku i zamożność potencjalnych klientów sprawia, że dla bardzo wielu globalnych koncernów obecność w Europie jest bardzo istotna z punktu widzenia ich zysków. By jednak być obecnym na europejskim rynku, trzeba działać zgodnie z europejskim prawem. Produkt musi być dostosowany do europejskich norm i to dotyczy nie tylko tych wielkich firm, które są, są na końcu całego gospodarczego łańcucha pokarmowego, ale również często dla całego łańcucha dostaw. No dobrze, ale dlaczego produkty zgodne z europejskimi normami są sprzedawane również poza starym kontynentem? Być może najlepiej będzie pokazać to na przykładach. Nawiązując do kształtu banana, Unia Europejska ma jedne z najwyższych, jeśli nie najwyższe standardy dotyczące jakości jedzenia i sposobu jego produkcji na świecie, a jednocześnie jest sporym importerem. Te dane z opracowania z Uniwersytetu w Marburgu przedstawiają liczbę odmów przyjęcia eksportu jedzenia z Afryki do Europy. By nie wchodzić w zagadnienie zbyt głęboko, skrócę je tak. Standardy jakości jedzenia w Europie nie są martwym prawem. Jedzenie wytwarzane na przykład z użyciem niedozwolonych w Unii chemikaliów może być zatrzymane na granicy i to się dzieje. To z kolei ma szeroki wpływ na afrykańskie rolnictwo generalnie, bo na etapie upraw często ciężko oddzielić, co z pewnością idzie na eksport, a co nie. Stopniowo zmienia to formy upraw. Może bardziej namacalny przykład zupełnie z innej bajki. Kojarzycie taką firmę jak Revlon? Amerykański gigant w branży kosmetycznej. Sprzedał towary o wartości ponad pół miliarda dolarów tylko w ostatnim kwartale ubiegłego roku. Dlaczego to będzie dobry przykład? Bo produkty tego typu firmy to najróżniejsze mieszanki barwników, zapaszków, przeróżnych substancji chemicznych, a i w kwestii chemii to unijne standardy wyznaczają ramy postępowania globalnych koncernów. Może mały cytacik z zakładki dotyczącej składników. W dwa tysiące piątym roku Unia Europejska przyjęła system etykietowania składników perfum, który zapewnia wrażliwym konsumentom informacje, których potrzebują, aby uniknąć składników, na które mogą być uczuleni. Firma Revlon dobrowolnie identyfikuje obecność któregokolwiek z dwudziestu sześciu zidentyfikowanych alergenów zapachowych na swoich produktach sprzedawanych na całym świecie, zgodnie z przepisami Unii Europejskiej dotyczącymi kosmetyków. Takie zapisy dotyczą właściwie wszystkich składników, wszędzie wzmianka zgodne z prawem Unii Europejskiej. Wielu globalnym markom zwyczajnie nie opłaca się stawiać innej linii produkcyjnej, by móc eksportować towary na bogaty stary kontynent. Często znacznie łatwiej dostosować całą produkcję do unijnych standardów, również dlatego, że te zazwyczaj są najbardziej wyśrubowane. Spełniając unijne normy, raczej spełnia się też wszystkie inne. Anu Bradford, autorka książki o brukselskim efekcie, czyli właśnie o tym fenomenie, w wykładzie na Uniwersytecie Delaware podaje kolejne przykłady, takie jak sposób wycinania drzew w Indonezji, produkcja zabawek w Japonii czy pestycydy dozwolone w produkcji kokosa w Kamerunie. To z pozoru drobiazgi, ale tak naprawdę są to często przykłady całych dziedzin gospodarki, gdzie nawet bez świadomości konsumentów efekty produkcji są zgodne z prawem ustalanym w Unii Europejskiej. Dwie drobne uwagi. Po pierwsze, ja w tym materiale postaram się nie wartościować, czy takie czy inne przepisy, czy takie czy inne regulacje są dobre, czy nie.
bo to jest zupełnie inna dyskusja. Myślę, że warto w ogóle zauważyć, że takie zjawisko, taki fenomen jak eksport europejskiego prawa na cały świat istnieje. No a po drugie, oczywiście to nie jest tak, że to prawo ma stuprocentowe przebicie. To nie jest tak, że każde drzewo ścięte w Indonezji czy każdy kokos wyprodukowany w Kamerunie będzie zgodny z prawem Unii Europejskiej. Chodzi o to, że jeśli już jakieś normy dotyczące regulacji rynkowych mają tendencję do tego, by być przyjmowane przez inne gospodarki na świecie, to zazwyczaj są to właśnie regulacje unijne. Ustalanie tak wielu standardów globalnej produkcji to naprawdę potężna władza, ale odbywa się ona gdzieś w tle, to znaczy gdzieś na liniach produkcyjnych. Jej świadectwo zapisane jest drobnym druczkiem na opakowaniu w komunikacie, którego nikt nigdy nie przeczyta. Mało to spektakularne, ale właśnie przechodzimy do rzeczy bardziej widowiskowych. Bo co powiecie na to, że Unia Europejska może zablokować fuzję dwóch amerykańskich firm? I to nie byle jaką fuzję. Na początku tego stulecia General Electric, prawdziwy kolos działający w wielu dziedzinach przemysłu, chciał przejąć innego, nieco mniejszego, ale nadal giganta przemysłowego Honeywell. Fuzja warta czterdzieści dwa miliardy dolarów. Olbrzymia historyczna transakcja. Amerykański regulator wyraził zgodę i kiedy wydawało się, że fuzja jest już tylko kwestią czasu, nie zgodziła się na nią Komisja Europejska. A co Komisja Europejska ma do fuzji amerykańskich gigantów przemysłowych, zapytacie, a wasze pytanie będzie jak najbardziej zrozumiałe. Otóż w Europie obowiązuje znacznie ostrzejsze prawo antymonopolowe niż w Stanach Zjednoczonych. W tego typu prawie chodzi o to, by poprzez uniemożliwienie powstania monopolii zachować rynkową konkurencję z korzyścią dla konsumenta. Ingerencja w rynek, by istniał jeszcze rynek, a nie jedna firma dyktująca klientom ceny. Właśnie tak argumentowała komisja, pisząc, ta fuzja poważnie ograniczyłaby konkurencję w przemyśle lotniczym i ostatecznie skutkowałaby wyższymi cenami dla klientów, w szczególności linii lotniczych. Ponownie, nie zagłębiając się w ocenę, czy działania Komisji Europejskiej są dobre, czy nie, czy Komisja powinna mieć taki wpływ na rynek, spójrzmy na suche fakty. A suche fakty wyglądają tak, że jak możecie się domyślać, sprawy sądowe toczone były latami, ale koniec końców do fuzji nie doszło. Komisja Europejska skutecznie zablokowała fuzję dwóch wielkich przemysłowych amerykańskich firm. Zanim zajmiemy się mediami społecznościowymi i nowymi technologiami, zadajmy sobie jeszcze jedno istotne pytanie. To co na to Amerykanie i Chińczycy? Dlaczego oni godzą się, by Unia Europejska dyktowała tak wiele norm prawnych, które stają się globalnym standardem? By móc stanowić normy, które stają się w wielu wypadkach normami globalnymi, niezbędna jest na pewno odpowiednia skala. I tu z całym szacunkiem dla reszty świata w grę wchodzić może jedynie Europa, Stany i Chiny. Skala to jedno, ale potrzebna jest jeszcze wola polityczna, by takich regulacji dokonywać. I o ile Europa to uwielbia, inni nie tak bardzo. Na sytuację w Stanach Zjednoczonych można patrzeć z kilku punktów widzenia. Z jednej strony Amerykanie generalnie nie są skorzy do regulowania rynku. Rynek ma być wolny i regulować się sam w jak największym stopniu. Z drugiej strony może to kwestia amerykańskiej demokracji, gdzie olbrzymie kampanijne fundusze pochodzą od przedstawicieli wszystkich kolosów przemysłu i nowej technologii, którzy kupują sobie w ten sposób brak regulacji.
W każdym razie o regulacje rynkowe w U S A jest bardzo trudno. Chiny z kolei są gospodarką rosnącą na eksporcie. Nie chodzi o narzucanie swoich norm, przynajmniej póki co. Warto więc dostosować się do tych europejskich, bądź przynajmniej udawać i sprzedawać tyle, ile się da. Kiedy w mediach pojawiają się informacje na przykład o tym, że Unia Europejska nakłada kary finansowe na Google'a, ktoś może pomyśleć, szczególnie w Stanach, że ci wredni Europejczycy chcą zniszczyć nasze amerykańskie firmy, ale wtedy warto doczytać, że skargę na Google'a do Unii Europejskiej wniósł Microsoft. Ze względu na swoją regulacyjną rolę, Europa stała się też przestrzenią załatwiania, wydawałoby się, wewnątrz amerykańskich sporów. No i wreszcie docieramy do sedna sprawy, czyli do sporów technologicznych, a tutaj mamy do czynienia z sytuacją absurdalnie wręcz dziwną. Właściwie żadna wielka platforma internetowa nie jest europejska, no może poza szwedzkim Spotify. Unia Europejska nie wiedzie też prymu w produkcji sprzętu elektronicznego, a jednak w kluczowych dla przyszłości branżach, now-, nowych technologiach, to Unia Europejska w najmocniejszy sposób kształtuje ramy prawne, które regulują działanie technologicznych gigantów. Pokażę Wam to na kilku przykładach, ale tych przykładów jest naprawdę znacznie, znacznie więcej. Może zacznijmy od Apple. Jak zapewne doskonale wiecie, iPhony od lat unikają przejścia na łącze U S B C, trzymając się kurczowo swojego Lightninga. Nie zagłębiając się w powody, koniec tej praktyce może położyć europejskie prawo zobowiązujące producentów do posiadania złącza U S B C. Argumentacja: jedno złącze będzie lepsze dla konsumentów i oczywiście dla środowiska. Apple sprzeciwia się prawu i mówi, że takie podejście zabija innowacje. Co jest kluczowe w rozgrywce z firmami technologicznymi? Oczywiście dane. Europejskie rozporządzenie o ochronie danych, czyli słynne RODO, miało i ma duży wpływ na funkcjonowanie wszystkich wielkich platform internetowych. Prawo zakłada olbrzymie kary finansowe za łamanie praw ochrony danych osobowych Europejczyków. To też bardzo dobry moment, by powrócić do Facebooka i Instagrama. Dlaczego firma Marka Zuckerberga Meta miałaby wycofać się z Europy? Chodzi tu o to, by dane europejskich użytkowników Facebooka mogły jak dotychczas być procesowane w Stanach Zjednoczonych, a nie na Starym Kontynencie, jak chce Unia. Media społecznościowe argumentują, że obróbka danych i współdzielenie danych to podstawa ich funkcjonowania, ale Europejski Sąd uznał, że taka praktyka naraża dane Europejczyków, przez co łamie europejskie prawo. To jednak nie wszystko, bo właśnie teraz na końcowym etapie procedowania są dwa nowe akty prawne: Digital Services Act i Digital Market Act. Dla Europy Google, Facebook czy Amazon nie są po prostu firmami oferującymi swoje usługi, ale monopolistami, bez których nie może się obyć większość małych i średnich biznesów i prawie wszyscy obywatele. Przykłady zastosowania nowego prawa? Proszę bardzo. Nakaz dania użytkownikowi prawa usuwania oprogramowania producenta z urządzenia, czy zakaz nadawania uprzywilejowanych pozycji usługom i produktom będącym własnością tej samej platformy. W skrócie chodzi o rozbijanie technologicznych baniek, w których użytkownik w miękki bądź bardziej twardy sposób nakłaniany jest do korzystania z usług tylko jednej firmy. Zresztą może ponownie lepiej pokazać to na przykładzie, bo takie spory już się toczą.
Unia Europejska zarzuca Apple'owi, że ten łamie prawo antymonopolowe, promując w nieuczciwy sposób Apple Music kosztem konkurencji takiej jak Spotify. Chodzi między innymi o to, że Apple ściąga trzydzieści procent z każdej płatności dokonanej za pomocą systemu, z którego użytkownik musi skorzystać, przedłużając subskrypcję, a te koszty są rzecz jasna przerzucane na klientów. Drugi akt prawny jest znacznie bardziej kontrowersyjny, bo chodzi o większą kontrolę treści w sieci. Prawo ma bez wątpienia dobre strony, na przykład zmuszenie platform do dania opcji wyłączenia nakierowanych przekazów reklamowych. To, co może wzbudzać większe kontrowersje, to zapisy, które Unia tłumaczy tak. Nowe przepisy pomogą również chronić użytkowników przed szkodliwymi i nielegalnymi treściami. Znacznie usprawnią one usuwanie treści niezgodnych z prawem, dbając o to, by odbywało się to w jak najkrótszym czasie. Pomoże również w walce ze szkodliwymi treściami, które tak jak dezinformacja polityczna czy zdrowotna nie muszą być nielegalne oraz wprowadzą lepsze zasady moderowania treści i ochrony wolności słowa. Użytkownicy zostaną poinformowani o usunięciu ich treści przez platformę i będą mogli zakwestionować tę decyzję. Więcej o obu aktach prawnych dowiecie się na przykład z podcastu Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Prawne regulowanie wolności słowa w sieci jeszcze kilka lat temu wzbudziłoby pewnie wielkie protesty i znacznie większe kontrowersje. Dziś już takich emocji nie ma. Dlaczego? Bo przecież usuwanie treści czy zawieszanie kont i tak bez takiego prawa stało się internetową codziennością. Odbywa się na podstawie arbitralnych decyzji internetowych platform, które odwołują się do własnych regulaminów. Wygląda na to, że internet na naszych oczach wychodzi właśnie z takiego wieku dziecięcego, kiedy właściwie wszystko było dozwolone, bardzo mało było kontroli treści, internet był taką jedną wielką piaskownicą. I być może chciałoby się, żeby było tak jak w przeszłości, ale to podobnie jak z dorastaniem. No, nie bardzo da się to powstrzymać, bo w międzyczasie w sieci wyrosły tak potężne platformy sieciowe, które pozostawione bez kontroli i tak już uzyskały wielki wpływ na to, co możemy, a czego nie możemy oglądać, kto może, a kto nie może mieć konta na takiej czy innej platformie, jakie wybory dokonujemy nad naszymi danymi osobowymi, nad generalnie naszym życiem. I dziś bardzo trudno powiedzieć, czy regulacja platform internetowych w ogóle się powiedzie, jakie będzie miała skutki i czy lekarstwo nie będzie gorsze od choroby. Tym będziemy zajmować się w kolejnych materiałach polityki zagranicznej. Dziś warto zauważyć, że taką próbę, jedyną poważną próbę regulacji platform internetowych podejmuje Unia Europejska. Unia Europejska, która po cichu, trochę bezczelnie reguluje coraz to większe gałęzie życia gospodarczego, co ma wielki wpływ na całą światową gospodarkę. Co umyka trochę, jeśli myślimy o tym, jaki wpływ Unia Europejska ma na cały świat. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.